Ja pierdolę. Kurwa! Witajcie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku Kieubasogrania po bardzo emocjonującym, filmowym, hollywoodzkim... Aha. Przedstawiam wam Sebastiana, pierwszego z knurów.
Siema.
Siema, co tam?
Siema.
<laughs>
Siema. Cześć, witam.
Przywitał się, waląco. U góry stoi Esiu.
Waląco.
Zrób to.
Siema, oku, jeb Marii.
<laughs> Ej, gdzie jest Dzidek?
Hej.
Aha.
O kurwa.
<laughs> Bo...
Chłopaki, grilla robimy.
Co ma po... Teo ma chyba Pokebola. Patrz, jaro się.
<laughs>
Piroman.
Kiełbasę z grilla.
Kiełbasa z grilla.
O ja pierdolę. Dobra, chłopaki. Zróbmy to. Zróbmy napad.
Dzień dobry.
I pukamy znowu tutaj do mieszkania Sebastianka. Dzień dobry, witam, co tam? W ogóle wyglądam jak jakiś Janusz. Brakuje tylko parawaniku, nie?
Dzień dobry.
O, i mamy naszego agenta, ale my oczywiście mamy to w głęboko w dupie, pomijamy to. I teraz tak, e, mamy skok na Humane Labs, czyli na laboratorium. Mamy do wyboru dwa przygotowania, ale my wykonamy pierwsze, czyli spotkajcie się w centrum z kontaktem, który przekaże wam karty dostępu do Humane Labs. Rozstawcie czujki, zabezpieczcie teren na wypadek, gdyby coś poszło nie tak. I tu jest zajebiste przygotowanie, to jest świetna misja tak w ogóle, ponieważ dużo się dzieje.
Kontakt. Kontakt.
Najle najlepsza.
Jedna z najlepszych.
Kontakt.
Przygo- znaczy jedno z najlepszych przygotowań, w sensie, to miałem na myśli.
Wchodzisz z buta po prostu.
No i o to chodzi, ziom.
Kontakt.
Ju.
Kontakt.
Dobra. Mm.
Kontakt czujka.
Ja będę kli- klientem.
Chujka.
Minimalistyczny, śliski, mój własny pojazd.
Strój kierownik. <laughs>
O, chyba ty. <laughs> Tak wygląda <laughs> Esiu.
No bo.
Tak wygląda Sebad. A to jest Zdzidosław. Okej, gotowy do gry. Chłopaki gotowi? Wiadomo.
Esiu wygląda jak taki typowy gliniarz z Beverly Hills.
<laughs> Lata osiemdziesiąte. Nie, to jest Miami Vice lata siedemdziesiąte. Stój, poczekaj, muszę poprawić wąsa. <laughs> Wydupiaj z mojego samochodu.
Wąs.
Pa- Ktokolwiek, kto jest...
Co tam?
A, bo zresztą.
<laughs> Nie no, jeśli możesz, yy, znaczy Zdzitku, możesz powiedzieć, co miałeś na myśli.
Idziemy na
Co chciałeś nam przekazać.
Czuli.
Ja wiem, że gościu, który miał być agentem, miał jechać ze mną, bo ja jestem jego ochroniarzem.
No, ale...
Jebać.
Pff.
Et cetera, et cetera.
My jesteśmy, my jesteśmy te...
Nara, frajerzy.
No nara frajer.
<laughs> Nara frajerze, odbił się od krawężnika.
Zentorno.
My jesteśmy tak bardzo profesjonalną ekipą, Że po prostu y, robimy redukcję i przeprowadzamy spontaniczne działania.
Z redukcją.
Bez planowania.
Redukcję to robią u nas etatów pracy ludzie sami sobie.
Ej, ale może tak dojść o pracy.
<laughs> Yy.
Mamy weekend, zamiast cieszyć się grą.
O kurde!
A czegoś ty się spodziewa, jak zapierdolałeś?
No i mówiłem, że będę pierwszy.
W lewo, w lewo. I teraz tak, ustaw gdzieś samochód na
Fajerwerków.
Los,
środku. Obok Zdzitka najlepiej.
Los Frajeros.
Nie, nie. Daleko.
O, teraz możesz pokazać piękne logo
Czekaj.
Gangu Knurów Albanii.
Knurów Albanii.
Już pokazuję. Znaczy, ty już pokazałeś go w sumie.
Patrz, bo tutaj taki słowiański przykus przy mojej furze. Możesz mi fotę na miniaturkę dupnąć.
<laughs>
<laughs> Chodź sobie, chodź.
Popek, Rozbójnik, Alibaba i Borixon. Nagrywamy kawałek.
Zobacz, to chyba...
Ja. Ciknuri.
<laughs> Ej, tylko Seba się wczuł i jest profesjonalistą. Dobra, ja jestem klientem, więc ja muszę być gdzieś tutaj.
Dobra, czekaj. Ja, ja muszę pisać.
Wy musicie zająć pozycję ogólnie.
Ej, klient.
Łokieć pinta nie ma klienta.
Łokieć pien... jabłko mięta, Tymbark yy, leci do klienta.
Ja. Wiśnia.
Lucyk minta nie ma klienta.
<laughs> No.
<laughs>
Lucek mięta. <laughs> Tak. Twoi, twoi, jed, twoi,
Lucyk.
<laughs> Chyba, chyba zakumaliście, panowie.
two, twoi jedyni koledzy to Ludwik i Lucek.
Tak, Lucek Mięta.
Ludwik Cytryna, Lucek Mięta. Pozdrawiają.
<laughs> Słowiański przykus.
Dobra, jebny. Ty jesteś moim ochroniarzem? Jesteś gruby, weź mnie zasłoń, może nie umrę. <laughs>
Poczekasz, kontakty przybędą.
<laughs> What the fuck?
Kontakty. O, czekaj, przyjeżdża jakaś babka chyba.
Kontakt.
<laughs>
Granatnik w dłoń.
Ej, czekaj.
You here for the
Kascenka. Może zostawmy ją, bo w sumie to jest kluczowe.
All right.
Tego i tak się chyba nie da pominąć.
No i to jest najlepsze, że y, babeczka, ona przyjechała, pierdoli jakieś farmazony, a my tutaj udajemy niemowy.
That bank. That was you, right? Or someone associated to you?
Mhm, mhm,
To jest takie... Co złego to nie my.
What you different ballgame.
mhm. Ta stylóweczka na Reto nadal aktualna. W sensie mam na myśli
You got the go ahead?
<laughs>
soczeweczki białe.
Redstone the stage.
Puste jak jego głowa. <laughs> O kurde. I...
O! Te Bigsy przyjechały. O kur...
Kurwa! Strzelają!
F I B.
O kurwa!
I, I ja teraz proponuję tak. Dwie czujki obstawiają dwa wejścia. Musicie nas porządnie ochronić, chłopaki. Esiu, wyciągnij swój dildo granatnik.
Mówisz, masz.
O to chodziło.
Jeb go z fajerwerki.
<laughs> Kurwa, czwartego lipca w Ameryce.
Wow, ale ich tu mamy. Uwaga, ja się panowie skryję tutaj gdzieś.
Nie!
Ja pierdolę. Coś ty zro... Jezus Maria.
Ty to przeżyłeś, to fajnie.
Przeżyłem to. To było mocne. Dobra, ja się tu ustawię. O tak, sucze. Tak się dziurawi. Chłopaki, kryjcie tam te drugie wejście.
A wiem. Pijemy.
Ej, ginę, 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 ginę.
Ta, co ja mam powiedzieć? Kurwa, mielone chcą ze mnie zrobić. Fuck. A się ich tu naschodziło. Ale przynajmniej amunicję sobie uzbieram. Dobra, mamy tu jeszcze dwóch typów. Czy my mamy zgarnąć tą walizkę tak w ogóle?
Tutaj masz. Wsiadaj do mnie.
Dobra. Dobra, my spierdzielamy, chłopaki. Na razie. I wy dołączcie do nas za chwilę.
Sebix, puść.
Elo się Mandero.
Siadaj. Sebix.
Fajnie.
<laughs>
Wciśnij X.
Te, bo tu zastrzelają. Skakuj. Skacz na dach.
No, chciałbyś.
I właśnie się skapowałem, że można zrobić w tej grze symulację redukcji Esia.
Objedź ten budynek dookoła.
W sensie...
Grzesiu, objedź budynek.
Co?
Objedź budynek dookoła.
Dobra.
Dobra.
Ej, patrz kiełbasa, można zrobić e, symulację redukcji od Esia na egzaminie, patrz. Jep, spacja, jep.
Tu, jestem. Z drugiej strony.
W prawo.
Głową.
Widzisz? No.
Co? Co się dzieje?
Leć na dach. Kurwa.
Dobra, mamy kody.
<laughs>
I już jesteśmy w miejscu. Dobra, wychodzimy. Ja muszę dostarczyć tylko walizeczkę.
O ty kurwo jedna.
Ale pa, patrz, patrz moje plecy. Jestem taki trochę po, podziurawiony.
A ty to chyba do Sebastiana mówisz, bo ja właśnie dostarczam kody razem z Esiem. <laughs> A ty myślałeś, że...
Nie, razem ze mną, paruwo.
Aha, z tobą, no właśnie. Kurde, po, po, pokiełbasiło mi się <laughs> trochę.
A, no, a, no właśnie.
A, bo wszyscy wyglądają tak samo.
<laughs>
O, i kody dostarczone.
Widzicie moi, widzicie moi kochani widzowie, wasz piękny youtuber Kiełbasia T V. Kiełbasia.
Kiełbasia. Tak to sobie do Basi mów.
Kiełbasia.
<laughs> Przygotowanie do napadu zaliczono.
Zaliczone.
I kiełbasa oczywiście jest platynowa.
Elo laska, chce, chcesz mo-, Elo laska, chcesz moją kiełbasię?
<laughs> Może chłopaki, przejdźmy do jakiegoś fajnego tematu. Zro- wykonaliśmy pierwsze przygotowanie. W tym czasie nie zjebaliśmy, kurde, jestem w ogóle z nas dumny, że pierwszy raz nie daliśmy dupy na całej linii, nie?
I nie zjebaliśmy. No.
Więc y, możemy, możemy przejść do drugiego przygotowania.
Kurwa, profesjonaliści. Młode wilki. <laughs> Młode knury.
<laughs> Młody, młode świnki.
Możemy przejść do drugiego przygotowania teraz, Seba się tym zajmie, ale w międzyczasie możemy zacząć mówić o czymś i,
Belhaki. Pochlać. Hejmy.
i teraz Sebastian mógłby opowiedzieć y, kolejny dział, historię z życia wzięte. Sebastianie, mógłbyś powiedzieć na przykład coś na temat y, y, kupna Alfy Romeo, bo tego nie, nie,
Co było na melanżu?
Jezus, ile będziemy wałkować jeszcze ten temat?
nie, ale nie wspominaliśmy tego właśnie w poprzednim odcinku.
Czemu nie alfa?
No właśnie. Może przestrzeż widzów albo jakieś rady w sprawie kupna tego samochodu.
Mówiłem, że nie kupować.
No właśnie.
A jak kupować, to tylko w dieslu.
No ale to...
Ale <laughs> nie polecam. Nawet masakra po prostu.
Wszystkie bite były.
Co tu, co tu, co tu można jeszcze więcej powiedzieć, no nie?
Może pochwal, pochwal się liczbą.
Ale fajna rakieta.
Obejrzałem trzynaście egzemplarzy, żaden nie był godny uwagi.
No właśnie.
A to jak próbowali nieudolnie sprzedawać mi je, znaczy oferowali mi je nieudolnie sprzedawcy, to jest po prostu...
Po prostu magic, prawda?
No.
Historia z kuną najlepsza.
Z czym?
Z kuną.
Kuna.
A to chyba jej nie słyszałem jeszcze.
Kuna?
Kuną? Jak nie słyszałeś? Pojechałem do typa, mówi mi, że Alf, w tej
No.
Jego chyba wtedy wywaliło sobie.
Alfie Romeo, w tej Alfie, w tej Alfie Romeo, rozumiesz, y, kuna przegryzła mu pasek rozrządu, no nie?
No. No ale to to możesz powiedzieć. <laughs> Ja nie mogę.
Spoko, tylko pasek rozrządu, pasek rozrządu jest w obudowie, jest w pełni zamknięty i kuna nie ma się jak tam dostać, a on mi próbował, ona tam wlazła i to przegryzła, no nie? Ja jestem tylko ciekaw, którędy, no ale
Przez, przez rurę wydechową chyba.
nie wiem, którędy ona tam wlazła.
Opowiedz lepiej o swoich testach Alfy.
O moich testach Alfy?
No, jakie testy przeprowadzałeś, a jakie, niedo...
A, a mam mówić tylko o ostatnim wyjeździe.
a jakie niedoskonałości wychodziły potem na jaw.
Szpachla, szpachla, jeszcze raz szpachla.
No co? Blacharsko, blacharsko jest bardziej wyszpachlowana niż ten samochód z kabaretów, co go z paczek, z paczki zapałek zrobili. Taka jest prawda, no nie? No i co jeszcze? Szkoda gadać w ogóle o, o... Nie, to nie, już nie mówmy o alfach, bo może te alfy wcale nie są takie złe. Tylko to, w jakim stanie sprób-, ten sprowadzają je te sprzedawcy i w jakim stanie próbują je sprzedać, to jest po prostu straszne, no nie?
Ludzie ją sprzedają.
No cóż.
Nie oszukujmy się, tacy sprzedawcy po prostu patrzą, żeby jak najwięcej za granicą, a jak najwięcej zgarnąć w Polsce.
Możemy poruszyć temat właśnie sprzedaży samochodów w Polsce, jak to mniej więcej wygląda. Akurat narzucił mi się teraz na język taki temat. Prawda jest taka, drodzy panowie, że tutaj, aby kupić z komisu samochód dobry, to to jest praktycznie coś niemożliwego i graniczące z cudem.
Bo każdy Mirek handlarz, jak już chyba ci, którzy oglądają Kickstera, wiedzą, o co chodzi. I ci, którzy kupowali auto w komisie, też wiedzą, o czym mówię. Mirek handlarz po prostu sprowadzi sobie na przykład, dajmy na to, po taniości jakiegoś Gulfa albo Passata z Niemiec, nie? Szczaskanego. Dajmy na to, tam za pięćset euro, a po, po taniości, nie? Wrzuci kilka takich Passatów i Gulfów na lawetę, przywiezie sobie do Polski, kupi po taniości części, wyklepie sobie je, walnie trochę szpachli, tak jak ja walnąłem ten samochód tutaj. <laughs> Co jest bardziej w stylu Esia niż w moim, no ale dobra, wracając do tematu.
Gdzie tam?
<laughs> Zrobi sobie te auta do porządku, weźmie, kupi zamienniki i samochód gotowy, zrobiony. Raptem może parę dni roboty i wystawia, że niby nówka, niebity, nieklepany, bezwypadkowy.
No.
Panie, Niemiec płakał jak sprzedawał, trzymał pod kocem, wsadzał pisiora w rurę wydechową, no normalnie kurwa zlizywał y, z paska rozrządu kurde ten smar i takie głupoty właśnie.
No ale teraz chyba coraz częściej jest taka praktyka, że e, ten cały handlarz, nie wiem, sprowadza może trzy cztery modele samochodów, handluje nimi, ale najczęściej teraz poprzez wymianę, czyli po prostu koleś w zamian za kupno samochodu, żeby nie płacić pieniędzy, to wymienia się na swoim samochodem.
Czyli można dorzucić, dorzucić pod zastaw i wrzucić gotówkę, prawda?
No i oczywiście zawsze to wychodzi na plus dla handlarza, który zdobywa lepszy samochód.
Załóżmy, że ma, masz swój samochód, dajesz go i musisz
Tak, zamiast płacić gotówką, to dajesz auto.
Znaczy ogólnie
dopłacić.
<clears throat> No.
w ogóle tak już temat handlarzy, no nie wiadomo, nie każdy handlarz, handlarz to świnia, bo ja w końcu trafiłem na gościa w porządku, który powiedział, że ja zobaczę, zanim samochód przyjedzie z Niemiec tutaj, bo teraz właśnie takiego, to ja zobaczę pełną książkę serwisową, zanim on go tu jeszcze przywiezie, tak? I zobaczę zdjęcia z tego, jak on wyglądał w Niemczech i to nie będzie tak, że, że on mi go na przykład wyśle za teraz, a ja go będę miał do odbioru za trzy tygodnie, tylko on mi zdjęcia wyśle w poniedziałek, a we wtorek już samochód będzie u mnie, czyli jest po prostu niemożliwe to, że ten samochód był w jakikolwiek sposób uszkodzony, no nie?
Mhm.
To jest taki ten, to, to jest, to jest taki plus.
No właśnie.
No i oczywiście jak tam ten, yy, kurwa, jak to się nazywa?
No co? Fuck.
Yy, nie szuka w komisach niemieckich samochodów, tylko normalnie on, on ten gość sprowadza samochody od prywatnych właścicieli. Że to jest normalnie tak, jakbyście kupowali od Polaka, no nie?
O, no to już coś.
Mhm. No właśnie problem z naszymi handlarzami.
No wiesz, no tak samo jak szukasz w Polsce samochodu i nie chcesz samochodu sprowadzanego z zagranicy. O, kurwa, ale się wjebałem. A chyba mnie zajebią. Sorry chłopaki, to mój błąd.
O, Seba uważaj, Seba uważaj. Czekaj, zaraz cię będziemy osłaniać. O, Seba umarł. Dobra, yy, Esiu, wyciągaj gnata, ja biorę snajpę i nakurwiamy tutaj. O fuck, co ja odjebałem? <laughs> Chyba mi się spadło niechcący.
I zdejmujemy po kolei. O fuck. Ty kurwiu jeden.
O kurwa. Ale już to dostałem.
O, <laughs> ja też zginąłem.
Yeah.
Ale wyrobił czoło.
Ta, <laughs> ta próba zakończyła się fiaskiem, moi drodzy widzowie.
<laughs>
Tak więc musimy podejść do tego jeszcze raz
I się nie wypierdalać.
i się po nie wypierdalać. No a tak wracając jeszcze do tematu handlarzy, to każde auto, ale to praktycznie każde, zawsze ma cofnięty licznik. No, no prawie, prawie, bo są, bo są jakieś wyjątki, ale mnie to właśnie rozwala, że w, Niemc-, w Niemczech mają porządne drogi, mają autobany, te, te autostrady, świetny, świetny asfalt, mogą pokonywać nawet dwieście kilometrów dziennie do pracy, bo mo-, mogą bez ograniczeń sobie jechać tam nawet dwieście tą autostradą, dobrym samochodem, no i oni tam robią rocznie ileś tysięcy, ileś kilkadziesiąt tysięcy kilometrów.
No tak.
Więc w dwa lata człowiek nawet poradzi zrobić i z pięćdziesiąt tysięcy, myślę, lekko.
No jak ja rozmawiałem z typem z Alfy Romeo, bo pojechałem się dopytać, <clears throat> rozumiesz, jak to wygląda, to on mi mówi, że średnio w, we Włoszech, bo akurat stamtąd miałem auto, spro-, znaczy ten, stamtąd oglądałem samochód, to we Włoszech Alfa Romeo sto pięćdziesiąt dziewięć robi średnio trzydzieści tysięcy kilometrów na rok.
Czyli rod-, rodowite dziecko miałeś, nie? Mhm. Czyli załóżmy, że...
O!
Ja, z jakiego rocznika miałeś tą Alfę?
dwa tysiące siedem.
dwa tysiące siedem, czyli mamy już ile? osiem lat, tak? osiem razy trzy, trzy, osiem razy trzydzieści tysięcy?
Tak, osiem.
dwieście czterdzieści.
dwieście czterdzieści tysięcy.
Czyli każda Alfa powinna mieć dwieście czterdzieści, a ja przyjeżdżam do typa, patrzę, Alfa ma sto sześćdziesiąt.
<laughs> Ha.
To mnie po prostu bawi.
Ale wiecie, najlepsza jest ta świadomość, że na przykład patrzysz na to, jakie auto ma przebieg i na przykład niektóre mają tak, dwieście osiemdziesiąt tysięcy, a drugi ma na przykład sto sześćdziesiąt tysięcy i nie kupisz tego, co ma dwieście osiemdziesiąt tysięcy, bo wiesz, że już ma za dużo, ale też masz świadomość tego, że ten za sto sześćdziesiąt tysięcy już ma przekręcony silnik. To jest takie fuck logic, nie?
No właśnie.
Ta podświadomość twoja, że liczysz na to, że a, może jednak nie był kręcony, a nuż się uda. A to lipa.
No i właśnie o to chodzi.
Kręcony jak skurwysyn.
No ogólnie tak, jak chcesz kupić samochód idealny, to jedź do salonu i kup sobie z salonu, no nie?
Prosto z salonu, bez owijania w
Tak, przecież to się nie opłaca.
Że jak będziesz kupować samochód używany, to, to nie będzie ideał.
bawełnę, prawda?
Chociaż ideał może być bliski, ja nie mówię, że nie, no nie? Nawet, nawet można ściągnąć ładny samochód z Niemiec. Gdzie ma, no nie?
Tylko no trzeba mieć naprawdę dobrego farta, żeby to trafić, bo...
O, tam.
No nie czarujmy się, no kupno używanego samochodu takie jest, prawda?
Wiesz, można, można też wejść na ten, na, na stronę, gdzie są wystawione samochody z Niemiec.
prywatnych właścicieli, nie jakieś tam autokomisy. I wiesz, i można znaleźć dobre egzemplarze, bo ja sam oglądałem, no nie?
Mhm.
Ja oglądałem teraz Kia Ceed, no to, to znalazłem kilka naprawdę takich godnych, godnych uwagi modeli.
E, o właśnie, na działko, panowie. I teraz tak przerwę ten temat. Jesteśmy w Insurgencie, zajebistym pojeździe pancernym. Takim czteroosobowym z działkiem. I ten insurgent z działkiem jest po prostu przemagiczny. Esiu, zaprezentuj, co on może. Jego możliwości.
Prujemy po prostu. Robimy sito z ludzi.
Sito, ja proponuję tak, bo ten insurgent sam w sobie jest jako czołg, jako taran, nie? Pancerny.
Jedźcie prosto, nie jedźcie tak.
Helikopter!
Weź lepiej ostrzelaj helikopter, pokaż, jak rozpierdalasz bazarda. Ja to postaram się... <laughs> Zdzitek, co ty robisz? Dobra, nie jesteśmy mistrzami kierownicy, ale patrzcie. W ogóle warto coś wspomnieć na temat jeszcze tak dodatków tego D L C napady. Od momentu wprowadzenia tego wraz z premierą na P C, no prawie to no nie było daleko od tego, różnicy raptem kilka dni, albo już chyba nawet w dniu premiery. No, no nie wiem, ciężko mi sobie teraz przypomnieć. Wprowadzono te napady i te napady są efektowne. Brakuje takiego drugiego, jakiegoś świeżego D L C, bo teraz dostajemy jakieś paczki pojazdów, mapy, jakieś tryby, nowe ciuszki. Wszystko fajnie, bo to jest na-, naprawdę dość fajna opcja, że Rockstar ciągle to aktualizuje, a na takie większe D L C naprawdę musieliby więcej czasu, e, poświęcić swojego, co myślę nie, nie, by-, nie byłoby głupie, na przykład druga część napadów zrobić.
No ale czy nie lepiej by wprowadzić coś nowego? Po prostu nową grę.
Szczerze, ja bym się nawet nie obraził w momencie, gdyby wprowadzili D L C do napadów, e, płatne, ale płatne.
O, no.
Nawet bym się nie obraził.
O.
Tylko żeby kurwa tego dali jakoś więcej, a nie dwa napady i sześćdziesiąt.
Tak, że to miało
I trzy, trzy, trzy
Akurat, o,
proporcje.
pojazdy, parę trochę broni.
tutaj akurat przyznam, że mistrzami robienia D L C w chwili obecnej są Redzi, którzy wydali dwa kurwa gigantyczne dodatki do Wiedźmina.
Polacy, tak, do Wiedźmina trójki świetne. Ale, uwaga, przerwę ci, przepraszam.
I te dwa dodatki mogły być osobną grą dosłownie.
Zdzitku, mistrzami są owszem, ale warto wspomnieć jeden przykład od Techlandu. Zrobili niby dodatek, a zrobili tak naprawdę osobną grę do Dying Light. Tylko zapo-, tylko zapomniałem, jak to się nazywa.
No tak.
Kojarzysz może?
Dwa razy Polacy. E, Following, czy jakoś tak?
Tak, Following, o właśnie. Kurde. <laughs> Zrobiłem makarenę. Tak, The Following.
Swoją drogą kiełbasa masz Dying Lighta?
E, nie posiadam. Kurwa, ten... <laughs> Co ja odpierdalam? <laughs> Trochę mi się tak za-, trochę mi się zatańczyło.
Moja facjata.
Fajnie jest.
I w taki sposób wyro-, wyrósł ci Tears na drodze.
<laughs> Tak, wracając do pierwszego odcinka, jak opowiadałem, gdzie moją Toyotą wpierdoliłem się pod tira prawie.
Tak, człowiek, który przeżył zdarzenie z tirem.
No, a samochód jeździ dalej, tylko mu blaszkę zrobiłem i śmiga jak, jak kurde rakieta.
<laughs> <clears throat>
A tym bardziej, że to Japończyk.
A pierdzi jak kosiarka.
Nie, nie pierdzi. No, pier-, pierdziała jak, wiesz, jak miałem stary dziewiętnastoletni tłumik w całości podziurawiony, przeżarty korozją. No bo to, wiesz, no, lata robią swoje. Teraz mam alum, al, amelinowy, amelininowy całkowicie od środka do...
Czy ja kurwa wszystko muszę...
łącznie z końcówką. No, końcówka ze stali nierdzewnej, Mugen, polecam, fajny dźwięk, bez silencera. Zajebista sprawa. No.
Ty zakładałeś mu gena, żeby zmienić dźwięk, no nie?
No.
A jak ja założę zwykłą chromowaną końcówkę, to dźwięk się nie zmieni, tylko będzie lepiej wyglądał, prawda?
E, jeśli masz na myśli coś takiego, że końcówkę, bo ja mam cały końcowy tłumik.
O.
Końcowy tłumik, a końcówka to jest różnica. Końcówka to jest taka nakładka na, na
Zawrót!
To ja będę myślał bardziej o tej nakładce.
końcową rurkę. O fuck.
Gdzie wyście kurwa pojechali, że się tak zapytam?
O, pojebało mi się. E, mógłbyś, mógłbyś na przykład Remusa sobie założyć i od razu byś miał inne brzmienie, ale
Nie wiem, tu Marcin prowadzi. O, sorry, że tak przerwę. J J do mnie napisał, nie wiem, czy będzie oglądał odcinek, pozdrawiam J J'a.
taki nasz kolega.
J J Joker? Ten co umarł na gorączkę?
<laughs> Co?
<laughs> Nie.
Jaka gorączka.
Coś, to to nie ten. E, co napisał ciekawego?
Zapytał, czy śpię.
E, on teraz chyba na Ukrainę wyjeżdżał, nie?
No, właśnie ten. Obawiam się, że nie przejechał jeszcze granicy, wiesz, bo podobno, podobno na granicy stoją.
Korki są.
Znaczy stoją, w sensie, że, że się nie da przejechać przez granicę, nie?
Aha.
Że niedostępna.
Kontrolują. Mhm, okej.
No, oni by chcą stan wojenny tam prowadzić, to wiesz.
A kij wie, co tam tak naprawdę się teraz dzieje. Telewizja wiadomo, że kłamie.
O, o tym nie gadajmy, bo to jest za...
To jest, to jest ciężki temat.
Temat tabu.
Team, team na... <laughs>
Gdzie Mary?
Esiu odjebał maniany. To było dobre. No i świetnie.
Nie kurwa.
O, patrzcie teraz na tego żółtka. Ten żółtek jest przegenialny tam, co idzie za tym agentem. On będzie się nie jeden raz pojawiał przy tym napadzie.
Jak to było? Czy da się zabić tego agenta? Nie, nie da się.
I zastrzeliliśmy go.
Jeb. <laughs>
<laughs> Wystarczył jeden pocisk na poczęstowanie go. I spierdoliła się gra. I tak wykonaliśmy kolejny napad. Przygotowanie, drugie, chciałem powiedzieć. Tym razem platyną jest Zdzidosław, a, a kiełbasa jest ze złota.
Jakbyście to kurwa zrobili, że ja tylko prowadziłem insurgenta bez działka, a wy z działkiem i to ja mam kurwa pracę.
Ale może w momencie przejmowania też ubijałeś dobrze i nie straciłeś życia. W momencie przejmowania tych insurgentów.
Nie, po prostu wy żeście pojechali gdzieś daleko, a ja ich rozwalałem tam przy, przy punkcie.
No też tak może być. Dobra, yy, skoro skończyliśmy na tych dwóch przygotowaniach, to ten odcinek moglibyśmy zamknąć już.
Ale zanim go zamkniemy, przyjacielski fight!
O ty kurde.
Uhuhu! Ała, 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 to boli. <laughs>
<laughs> Wyjaśniony.
Dobra, i tym mocnym akcentem, drodzy widzowie, kończymy. Świetnie, Esiu, rozjebałeś mi pojazd.
O!
Płacisz mi, płacisz mi tysiąc sto osiemdziesiąt siedem dolarów na rzecz ubezpieczenia.
<laughs> Sorry. <laughs>
<laughs>
<laughs> O chuj.
Auć.
Ała, murzyn mnie przejechał. Dobra, kończymy. Na razie. Do zobaczenia, drodzy widzowie.
Yo.
Elo mordy, narka.
Hej.